Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z Chinese Frontiers. Budujemy wieżę, fortecę graniczną. Nic tutaj bez Was nie zrobiłem. Jedynie tylko, tak jak mówię, zakończyliśmy na tamtych belkach, na, na rogu i, i tyle, tak? I lecimy, lecimy dalej razem z budową. Pamiętajcie, nic bez Was nie robię, przynajmniej na razie. Jeśli chodzi o budowę i postępy w budowie tutaj tej wieży, to no chcę, żebyście, że tak powiem, w tym uby, uby, uczestniczyli w pełni. No wiadomo, że tam w, w naszej wiosce no to czasami trzeba coś tam e, przyspieszyć, e, ponaglić i, i w ogóle, więc no coś tam, coś tam zrobię. O, ale, ale tak jak mówię, no trzeba, trzeba się liczyć z tym, że czasami może być jakieś przyspieszenie, coś trzeba przyspieszyć i, i tutaj wsporniki dajemy. Także nie miejcie, nie miejcie mi tego za złe, ale to nie wszystko czasami trzeba pokazywać. Czasami trzeba, że tak powiem, kuchnię schować, nie? Nie można przygotowywać ciągle dań na widoku. Dobra, oj, tu cyk. Tu znowu. No teraz już chyba będą same deski. Czekajcie tutaj, tylko żeby nie spaść. Ciekawe, co znów wymyślą w następnej tej fortecy, co? I belka na wymiar. Tu kolejna.
Kolejna i tutaj na końcu już będzie wszystko. O, teraz z tej strony. Dobra, to tutaj zaczniemy od tej ostatniej. Dobra, jeszcze tutaj na, na skraju. Dawaj, cyk i dobra, i młotek. I tutaj. A i kliny. Przemiot, no kliny albo, jak, albo wsporniki, jak zwał, tak zwał. I tak tu podtrzymują i wspierają, nie? I klinują, żeby się deska nie ruszała. Dobra, od razu tutaj też zrobimy. Tu, tu i tu są trzy, tak? Tutaj nic nie ma. To jeszcze tutaj. I tutaj jeszcze, no mówię, tutaj trzeba uważać na krawędź, bo można się zwalić. Dobra, i następne beleczki. Cyk, tutaj. Tu. <clears throat> I tutaj pniemy się w górę, nie? Czekajcie, od tej tutaj skrajnej zaczniemy. Będziemy mieli z głowy. No, chyba trzeba będzie jeszcze polecieć po belki, ale dobra, mamy pięć, powinno wystarczyć.
I jeszcze jedna. No. I cyk. I młoteczek. Coś się młotki uciekają tutaj szybko. Dobra, tędy sobie możemy przejść. I jeszcze tu cyk. Jak to mówią, klin, klina, klinem, klinuje. Dobra, i tu cyk. Łączniki pomiędzy yy, palami. O, i tutaj jeszcze te na dach. Tutaj chyba będzie dach z tej strony. Bo tak jak ten, no to tutaj czekajcie, jak to tu tam wygląda. Pierwsze murowane, drugie. Jesteśmy na drugim, na drugim poziomie. Jeszcze trzeci będzie. To tutaj to już tylko będzie, będą deski. Będzie, będzie drewno, kratownica i w ogóle. Aż mnie jakaś czkawka dziwna złapała. O, i belka na wymiar, cyk. Dobra, i, i jeszcze tutaj ten osta... A, jeszcze tu. Widzicie, no i dobra, i mamy wszystko. I tutaj kolejne kłody. Ile? Tutaj są dwie. A tutaj jedna. I tutaj trzy kłody. No, no trzeba będzie polecieć po, po, po tym, po kłody. No nie, nie ukrywam, że też jestem tym zachwycony. No ale jak mus, to mus. Dobrze, że schody tutaj mamy.
To w sumie tutaj ja bym to już zdekonstruował, bo to już się nie przyda. Także no było, wykorzystaliśmy i teraz już to niepotrzebne. Wszystko, wszystko. Dobra, lecimy po kłody. Ponad pięćdziesiąt procent mamy zbudowane. Mamy się czym pochwalić. Mam tylko nadzieję, że tych bali nam starczy. Ale powinno. Nie ma, że, że coś jest czerwonego, nie? Dobra, tutaj z tej strony to postawimy, żeby nie lasać tak daleko. Co prawda użyjemy dwie, dwie kłody, ale zawsze to zaoszczędzone. Dobra, i zaraz będzie po młotku. O, i jeszcze tutaj. O! I się młotek skończył. No to co? Tworzymy młotek kolejny, nie? No. Dobra, to prymitywny młot i czternaście możemy stworzyć, ale nie będziemy czternastu tworzyć, bo ani nie mamy miejsca, ani, ani no, że tak powiem, czasu na, yy, na, że tak powiem, tworzenie i zbieranie później młotków. A tak jeden młotek wystarczy, żeby zbudować jakiś, jak, jakiś procent budowli, nie? Nie będę wyliczał, bo to różnie to bywa, więc szkoda zachodu. A, dobra, i teraz tutaj te dongongi.
Tu belka. Do belki belka. O, i tu kratownica. Super. Siatka, cyk. I teraz nie spadniemy. No chyba, że tu. Schodami na, na dół. Zamiast na strych, nie? Jak ten konik z drzewa na biegunach. No teraz to mogę bezpiecznie tutaj między kolumnami sobie przejść, wiedząc, że nie spadnę. Dobra, i tu belka na wymiar, tu belka na wymiar. Kolejna belka na wymiar. No tutaj to... No i ciekawe, czy będę musiał tutaj e, ten rusztowanie stawiać, czy nie. Czy wystarczy, że z ziemi. W sumie z ziemi, z podłogi. Z ziemi. Musiał zejść, ło. Żeby się nie spierdzielić, dobra. No serio. Czy ja to tutaj sięgnę? Wiecie, może tak. Dobra. Nie no, będzie trzeba rusztowanie zrobić. Tak czy inaczej. Ale dobra, no na razie jakoś sobie jeszcze radzimy. Ale nie ukrywam, że będzie trzeba rusztowanie zrobić. Dobra, i w tamtą stronę. Dobra, no nie ma problemu. Dobra, tam raczej nie. Ale zobaczymy. Najwyżej będziemy szukać dziury w całym.
Tutaj z tej strony sięgnę. Dobra, pojawiły się nowe. Oj, nosek mnie zaswędział. Tutaj belka na wymiar. Oj, to idziemy tu. Ale z tamtej strony nie ma belki na wymiar. Dlatego, że tutaj będą schody z tej strony. No tutaj będzie klatka, klatka schodowa, więc muszą się czegoś schody trzymać, nie? Dobra, pojawiła się następna strona medalu. I co? I belka na wymiar, tak? A, i tu z tej strony, dobra. To teraz tak, tu będzie jedna. Czy nie trzeba dwie robić? Dwie trzeba robić. Dobra, to zrobimy tak, tu, tu, tu i dopiero teraz tutaj pójdziemy. Dobra, i tutaj rafinowany dłuto. Dłuto jest na ten i tutaj rafinowany kamień. O, yy, dłuto się z tego. Dobra, mamy dłuto jeszcze jedno. Nie musimy robić. No to jednak kawałek kamienia będzie.
Nie wiem, czemu ma to służyć, ale, ale jak mus to mus. No w sumie tutaj są te podpory kamienne, więc jakby nie było. Dobra, co tutaj jeszcze? Tutaj, no, młotek. Dobra, deska strugana. Deska strugana i deska strugana. Dobra, kratownica. Dobra, możemy się czuć coraz bezpieczniej. Drzwi mamy. Dobra, zanim przejdziemy dalej, tutaj drzwi są. I tu ścianka. No wiadomo, żeby cesarz nie wypadł, ani żeby go nikt nie, nie tego nie zepchnął, nie? Dobra, tutaj z tej strony teraz. I tu. Cyk. I dobra, my chyba swoją część szybciej zrobimy niż, niż oni. Ja sobie tutaj, o tak, cyk. I tutaj poszedł. Wiecie co ja bym zrobił tutaj? Przynajmniej ale nie spadnę ze schodów, ani nie spadnę z balkonu. Człowiek, że tak powiem, jest kryty na oba kopyta, nie? I z przodu, i z tyłu. Dobra, jeszcze tutaj. Czyżby tylko jedno wyjście było? No to wygląda. To już moim zdaniem lepiej by było tutaj z boków, ale Jedno wyjście na zewnątrz, na, na ten, przecież mogliby niekoniecznie tam z tamtej strony, ale tutaj przynajmniej tu i z tamtej strony coś zrobić. O, i belki w górę. Dobra, to tutaj beleczka, tu beleczka i dobra, i e, kurde, jakoś tak dziwnie szybko się te zużywają młotki. I tu na nowo kolumienki. E, a, sorry, nie to. Belka na wymiar ma być. I z drugiej strony i robimy i robimy schody, proszę Państwa. Dalej i wyżej. I się młotek skończył. Zróbmy może tym razem dwa. Mamy taką ilość miejsca, więc możemy zrobić dwa. I jeden slot w ekwipunku będzie pusty. No tak, pusty. Ej, dobra, ja bym sobie zjadł. Cyk i na nowo. O nie to. Młotek, młotek. I tu beleczka. To, ale ja bym sobie tutaj tu belki. Nie, sorry bardzo. Kolejne belki na wymiar. Dobra. Belka na wymiar, belka na wymiar. I pytanie, chyba będzie tutaj wejście. Tu i tutaj z tej strony. No i tu. Dobra, ścianę teraz robimy.
To najpierw z tej strony. Teraz tu z tej strony. No w sumie prawidłowo, nie? A i tutaj ścianka. No dobra. I ja bym tutaj na tym etapie, w sumie nie, jeszcze kawałek pójdziemy schodami. Schodek po schodku. I żeby tutaj się nie, nie zwalić. Jak tam kratownicy, dobra, tu i tu i tu. Cyk i tu. Kratownica tu. Tego, tu rzeźbiona deska i tu. O, zawijasy robimy. Cyk. Tutaj coś na dole. Dobra, tu. Tu wyżej. Dobra, i najpierw tu. Tu. No, dawaj, dawaj. Tu, cyk, cyk. Myślałem, że tutaj jeszcze coś, ale na szczęście nie. I znowu. Cyk. No dawaj. Nie leń się. Kratownicy, B, belka, w sumie deska, no ale dobra, no. Niech będzie. I kratownica i... No dawaj, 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 dawaj. No i dobra. I tutaj zanim dalej pójdziemy, to ja bym się tutaj zatrzymał na tym etapie. I jesteśmy coraz wyżej i mamy coraz fajniejszy widok. Coraz fajniejszy widok. Dobra, mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jak coś, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście na Was czeka. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!